Wszyscy tego pragnęli, od zwykłych żołnierzy po głowy państw. Ale ona wybrała sama. Najniebezpieczniejsza, najpiękniejsza, najbardziej wolna kobieta, która władała nie tylko sercami, ale i losami. Wchodziła do sali, a mężczyźni zapominali, po co przyszli. Jej oczy mogły przyćmić mowę oratora, zatrzymać umowę, rozpocząć wojnę. Nie prosiła o miłość. Składano ją u jej stóp. Nie błagała o uwagę. Ustawiano się po nią w kolejce. Żyła według własnych zasad. Jaskrawa, głośna, bezczelna. Każde jej pojawienie się stawało się wydarzeniem, a jej zniknięcie katastrofą. Mężczyźni tracili głowę, kobiety ją kopiowały, a ona po prostu żyła. A gdy wszystko się kończyło, nie drżała, nie płakała, nie przepraszała. Patrzyła prosto w oczy tym, którzy przyszli ją zniszczyć, i uśmiechała się. Bo takie kobiety nie umierają. One stają się legendą. Nazywała się Mata Hari. I to był dopiero pierwszy rozdział jej prawdziwej historii.